Witam serdecznie. Kolejny rok, kolejne święta. Bez ciebie. Jest to czas, gdy nie możemy się pogodzić z odejściem naszych bliskich, a szczególnie tak młodych osób. W różnych okolicznościach, a najczęściej gdy umierają, są zdrowi, umierają niespodziewanie, z różnych powodów odchodzą. Stojąc w takich miejscach myślisz, jacy by byli teraz, czym by się zajmowali, jakie by mieli pasje. To nie ustaje, to po prostu, to już będzie, to już zostaje. No cóż, dla tych wszystkich osób, które straciły swoich bliskich, życzę Wam sprawiedliwości. Sprawiedliwości, abyście nie zostali zapomniani.